Dzień dobry, Senseiu.
Dzień dobry.
Dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać odnośnie tego, czym jest samadhi i prajna. Czy mógłbyś mi wyjaśnić?
Spróbuję.
Dobra.
Samadhi i prajna, te dwa słowa, pojęcia, wydają się cokolwiek tajemnicze, ale tak naprawdę są one natur- naturalnymi składnikami dobrze praktykowanej medytacji. Bardzo piękne nauczanie na temat samadhi i prajni znajdujemy w sutrze Podwyższenia szóstego patriarchy, który ja osobiście uważam, że za jeden z najważniejszych, a być, na, dla mnie być może najważniejszym tekstem źródłowym, który wyznacza kierunek i daje taki pełny pogląd na praktykę zen. Dlatego za, zacznę może od tego. Więc y, y, ta sutra szóstego patriarchy, y, y, jako jedyny właściwie pismo znane nam w, w obszarze buddyzmu, ma tytuł właśnie sutry, pomimo tego, że nie pochodzi od samego Buddy Shakyamuniego, ani nie jest inspirowane bezpośrednio jakby mm, jego nauczaniem. To znaczy ma status sutry, nie pochodząc od Buddy, mówiąc szczerze. Dlatego y, sam fakt, że to, ta, to pismo nazwane jest sutrą, no w jakimś sensie je nobilituje, ustanawia je na bardzo jakby takim uprzywilejowanej pozycji. I y, w centrum tej sutry mamy rozdział czwarty, który mówi właśnie o samadhi, prajni i tak jest zatytułowany. I ja posłużę się na początek cytatem, tłumacząc dosłownie to, co napisał, co powiedział o tym szósty patriarcha. Więc brzmi to tak. Czcigodni słuchacze, podstawą mojego nauczania są samadhi i prajna. Ale nie dajcie się zwieść, samadhi i prajna nie są dwoma. One posiadają tą samą substancję. Samadhi jest substancją prajni, podczas gdy prajna jest funkcją samadhi. W momencie, gdy osiągacie prajnię, osiągacie również samadhi. W momencie, gdy osiągacie samadhi, osiągacie również prajnię. I tutaj szósty patriarcha daje bardzo piękny przykład, który pomaga nam uchwycić to, o co mu chodzi. Mianowicie porównuje jakby samadhi i prajnię do płomienia świecy i do światła, które ta świeca, ten płomień świecy rozprzestrzenia. A więc gdy świeca płonie, to nie jest jedyny fakt. Drugim faktem jest to, że Ten płomień świecy emituje jakby pewne światło, które rozświetla całe otoczenie, w którym ta świeca się pali. Więc szósty patriarcha kontynuuje to porównanie, mówiąc, że płomień jest substancją światła, a światło jest funkcją tego płomienia. Jedno bez drugiego nie istnieje. W naszej szkole, przekładając to, to język może bardziej nam znany w naszej szkole, odnosi się do substancji i funkcji, albo inaczej esencji i funkcji. Pamiętajmy o tym, że mówiąc o esencji i funkcji, mówimy o umyśle. Tak? A więc umysł, to co nazywamy w naszej szkole umysłem nie wiem, zawsze posiada te dwa aspekty. Aspekt esencji i aspekt funkcji. Yy, a więc co to jest ta esencja? Ja posłużę się znowu nauczaniem klasycznego nauczyciela Lin Chi, który powiedział kiedyś, dharma umysłu nie ma formy i przenika dziesięć kierunków. Jej źródłem jest jasne światło, które rozróżnione staje się sześcioma zmysłami i wszystkimi funkcjami. A więc wyobraźmy sobie teraz sytuację, gdy mamy jasne światło, które przechodzi przez pryzmat i pojawia nam się jako wielobarwne zjawisko. A więc to czyste światło odnosi się do samadhi. A ten barwny spektakl, który pojawia się po drugiej stronie, to jest właśnie prajna. I y, dlaczego to jest ważne? Ponieważ w ten sposób y, powinniśmy zbalansować swoją praktykę medytacyjną. Okay? Ona na początku, ona wprowadza nas w stan samadhi, czyli w, pomaga nam obudzić to nasze wewnętrzne światło, ale to obudzone światło natychmiast zaczyna przenikać nasze zmysły. Gdy nasze widzenie jest przeniknięte tym światłem, nasze widzenie staje się prajnią, czyli mądrością. Gdy nasze słuchanie jest przeniknięte tym światłem, to słuchanie staje się mądrością. Gdy nasze mówienie jest przeniknięte tym światłem, nasza mowa staje się mądrością. Gdy nasze działanie staje się przeniknięte tym światłem, nasze działanie staje się mądrością. Mhm.
A czy można mieć za dużo samadhi, czyli tego spokoju, albo prajni, czyli mądrości?
Yy, czy można mieć za dużo? Trudno powiedzieć, ponieważ prawdziwe samadhi i prawdziwa prajna zawsze jest w równowadze. I yy, w Twoim pytaniu pojawia się już rozróżnienie, za dużo prajni i za dużo samadhi. Okay? Natomiast szósty patriarcha mówi bardzo wyraźnie w swoim przesłaniu, że samadhi jest prajnią, a prajna jest samadhi. Więc nie można mieć za dużo prajni lub za dużo samadhi.
E, natomiast możemy popaść w sytuację, gdy nasz umysł popada, coś w rodza- popada w coś w rodzaju takiego stuporu, odrętwienia. Okay? I wtedy gubimy pradżnię. Jeżeli gubimy pradżnię, to samadhi nie jest już samadhi, okay? Ponieważ ono staje się przytępionym stanem. Z kolei, gdy nasz umysł za mocno ciąży w stronę zmysłowej aktywności, lgnięcia poprzez myślenie do tych zmysłowych aktywności, gubimy samadhi. Dlatego inny wielki nauczyciel, <laughs> ja dzisiaj cytuję wielu nauczycieli, Chinul Pojo, to jest postać, która właściwie dla, dla koreańskiego buddyzmu jest tym samym, tą samą post- podobną postacią, podobnej wagi co szósty patriarcha, powiedział, niespokojny umysł pokonaj samadhi, otępiały umysł pokonaj pradżnią. Okay? Czyli jeżeli mamy zbyt dużą aktywność zmysłową, mentalną, czyli nasz umysł za mocno się porusza, powinniśmy położyć nacisk na kultywowanie jednego umysłu. Bardzo w tym nam pomaga medytacja siedząca. Medytacja siedząca sama w sobie jest zaproszeniem stanu samadhi. Natomiast samadhi natychmiast przejawia się jako jasne odzwierciedlenie, czyli pradżnia. Mhm.
A, a jak rozpoznać, że moja prajna wzrasta?
E, uczymy się tego. Okay? E, Twoja praktyka, twój trening medytacyjny jest przestrzenią, w której ty się uczysz. I my po prostu próbujemy odnaleźć balans. Okay? To jest, y, uczymy się tego przez doświadczenie. Na przykład jeżeli położysz sobie kij na palcu, to jak będziesz wiedziała, że y, twój palec utrzymuje dokładnie po środku ten kij? W jaki sposób? Metodą błędów, prawda? Trochę za bardzo w lewo, no to kij, kij się przechyla w lewo. Za bardzo w prawo, kij przechyla się w prawo. Więc musimy wkrótce, jeżeli praktykujemy z zaangażowaniem medytację, odnajdujemy pewien punkt nieruchomości, spokoju i równowagi. Okay? To samadhi zaczyna się naturalnie pojawiać. Ona się pojawia jako takie czyste światło umysłu i jako jasne postrzeganie. Okay? Ja użyję tutaj jeszcze jednego porównania. Spróbujmy sobie wyobrazić jezioro, które jest bardzo mocno pokryte falami. Nad tym jeziorem wznosi się księżyc. Więc co się dzieje z odbiciem księżyca?
Odbicie księżyca jest rozproszone, zdezintegrowane i właściwie można powiedzieć, że to jezioro nie widzi księżyca. Więc zwykle w ten sposób działa nasz pomieszany umysł. Natomiast dzięki praktyce medytacyjnej to jezioro rozhuśtane powoli zaczyna się uspokajać. Im bardziej się uspokaja, tym jaśniej rysuje się na nim to odbicie księżyca. W końcu, gdy jezioro zatrzymuje się całkowicie, księżyc bez żadnych zniekształceń w piękny sposób jest w nim wyrysowany. Tak? A więc to, ten, ten, ta nieruchoma tafla jeziora to jest samadhi. Odbijający się w nim księżyc, albo sama funkcja odbijania tego księżyca, to jest prajna. A więc dopóki umysł nie osiągnie tego spokoju samadhi, nie jest możliwy właściwy wgląd. Innym znaczeniem samadhi i prajni jest bardzo proste słowo naszego życia. Zatrzymaj się i spójrz. Okay? Jeżeli chcesz coś zobaczyć wyraźnie i biegniesz, twój obraz będzie niespokojny, tak? Natomiast jeżeli się zatrzymasz, będziesz wyraźnie widzieć. Okay? Jeszcze jeden przykład. Sam go wymyśliłem. Okay? Więc osoby, które zajmują się fotografią, a nawet ci, którzy się nie zajmują, ale, jak, ale wiedzą, na czym polega sztuka jakby artystycznej fotografii, czy fotografii, powiedzmy, przyrody. No wyobraźmy sobie sprzęt, którym posługują się reporterzy National Geographic. Więc y, oni mają dwa elementy. Sprzęt, który fotografuje, obiektyw, tak? I statyw. Okay? Jeżeli, y, żeby ten, wykorzystać w pełni potencjał tego obiektywu, musimy umieścić go na statywie, ponieważ wtedy obraz będzie poruszony i wgląd tego obiektywu nie będzie jasny. Więc mamy takie porównanie. Statyw to jest samadhi, obiektyw to jest prajna. Mhm.
A czy osoba praktykująca zen powinna być właśnie spokojna?
Czy powinna być spokojna? Nie wiem, czy powinna być spokojna. Na pewno y, powinna sama siebie zapytać, czy powinna być spokojna. Przecież wszyscy chcemy spokoju.
W sensie, czy emocje są dozwolone, ekspresja?
Oczywiście, że jest, są dozwolone. Są niezbędne wręcz. Spokój nie oznacza wyłączenie naszych emocji. Spokój nie oznacza wyłączenie naszych myśli. Spokój nie wyłącza sfery zmysłów. Ta dyn, ten dynamiczny aspekt umysłu, on cały czas funkcjonuje. Ale jeżeli twój umysł jest spokojny, odkrywasz, że ten cały ruch odbywa się w przestrzeni nieporuszonego umysłu, ten umysł nie będzie lgnął do tych rzeczy.
One będą pojawiać się i znikać. Okay? A więc wszystko pojawia się i znika, ale skąd to pojawianie się i znikanie pochodzi? Ono pochodzi z pierwotnej ciszy, z, pie-, z, pierwotnej, z pierwotnego bezruchu. Ten bezruch jest właśnie tym samadhi, jest esencją. Jeżeli osiągniemy tą esencję, to nasze to pojawianie się i znikanie przestanie być źródłem naszego cierpienia, ale stanie się prawdą. Okay? I możliwa jest wtedy funkcja pojawiania się i znikania. A więc spokojnie, możemy mieć emocje, możemy mieć myśli, ale nie musimy być zniewoleni przez nasze emocje i myśli. To nasze czyste lustro naszej prawdziwej natury nie musi być przez nie zasłonięte. Mało tego, pomaga nam uzyskać yy, wgląd w nasze myśli, emocje, w nasze postrzeganie i postrzegać je jako funkcję, jako funk-, jako pierwotne, pierwotnie puste i będące funkcją, aktywnością tej pust-, pustki.
Hmm. Czy w takim bądź razie samadhi oznacza taki zwykły relaks? Jak byś to wyjaśnił?
No, relaks może oznaczać różne rzeczy, dlatego byłbym ostrożny ze słowem relaks. Na pewno jest to relaks, ale jest to relaks przebudzony. Okay? Relaks dla niektórych oznacza yy, przechylenie się bardzo mocno w stronę takiego niedbałego lenistwa. Natomiast samadhi jest niesamowitą czujnością. Samadhi jest przebudzonym stanem umysłu. I to jest rzeczywiście relaks. To jest rzeczywiście relaks, ale on nie wyłącza naszej przytomności. Okay? Relaks w tym sensie, że całe nasze życie odbywa się bez napięcia. Okay? Że możemy uczestniczyć w normalnym funkcjonowaniu w życiu, nie będąc napiętymi. Jesteśmy bardziej jak pusta przestrzeń, yy, która po prostu spoczywa sama w sobie i pozwala wszystkiemu pojawiać się i znikać. Więc to zależy, jak rozumiemy relaks. Medytacja jest głębokim relaksem, to naprawdę, tak naprawdę, ale na pewno nie jest stanem temp, tępej nieobecności czy wyłączenia zmysłów. Między innymi dlatego w praktyce zen, ja wiem, że są różne techniki medytacji, różne po-, sposoby podejścia do medytacji. Ja nie chcę z tym polemizować. Wiem, że w niektórych szkołach medytacji yy, zaleca się zamykanie oczu. W zen robimy coś zupełnie odwrotnego. Nie wyłączamy sfery naszych zmysłów, ponieważ nasz umysł musi pojawić się, to co nazywamy naturą umysłu, zawsze składa się z tych dwóch aspektów, samadhi i z prajni, z umysłu je-, zjednoczonego i z, mus-, z umysłu odzwierciedlanego. Prawda? Tak więc <clears throat> Te rzeczy nie są od siebie oddzielone.
Czy jeżeli po sesji odosobnienia ten spokój szybko znika, czy to oznacza, że coś ze mną jest nie tak?
Nie. Oczywiście, że wszystko jest z tobą tak. Yy, oznacza to tylko, że powinnaś kontynuować swój trening medytacyjny. Okay? Ponieważ skąd się bierze niepokój? Skąd się bierze, ty nazwałaś to niepokojem, tak? Yy, czy jeżeli mój spokój znika?
Spokojem, tak.
Mhm. Tak, nasz umysł, poza tym, że, że sam w sobie jest, w swojej esencji, jest tą czystą dharmakają, czystą naturą, posiada ten aspekt gromadzenia nawyków. My to nazywamy w buddyzmie karmą, tak? I te karma oznacza nawyki. I te nawyki dość łatwo, dość łatwo przejmują dominację nad naszym umysłem. Dlatego stara recepta w koreańskim zenie brzmi nagłe oświecenie, czyli uświadomienie sobie przeżycie tej jasnej, esencjonalnej, świetlistej natury umysłu, a z drugiej strony nieustanna kultywacja. Oznacza, że musimy to doświadczenie esencji umysłu zintegrować z naszym e, codziennym życiem i ostatecznie doprowadzić to do takiego przebudzenia i takiej żywotności, takiej żywości, prawda, witalności, że nasza karma, nasze nawyki przestaną dominować. To nie one będą rządzić naszym życiem, ale będzie nim e, rządziło właśnie to czyste światło, czyli ta prajna, mądrość, która w swojej esencji, przypominaj, przypominam, jest samadhi. Okay? A więc tak naprawdę nie ma takich dwóch rzeczy jak samadhi i prajna. To są tylko słowa nauczania. Słowa, które pomagają nam właściwie zbalansować nasz trening. Ostatecznie mamy jedną niezmienną naturę umysłu, która ma swój aspekt źródła i ma swój aspekt naturalnej funkcji. Hmm? To wszystko, co chciałbym Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że to brzmiało sensownie. Dziękuję.
Koszty nagrywania są nieskończone jak iluzje i tylko patroni tacy jak wy pomagają nam je pokryć. Wasze datki na Patronite, czyli buddyjska Dana Paramita, pozwalają nam nagrywać filmy i podcasty. Dziękujemy też za każdy like i udostępnienie.